Zgłosił się do nas pewnego dnia listonosz, który e, roznosił nas listy i się zapytał, czy e, możemy wziąć udział w takiej akcji, czyli podstawić kontener na morsowanie. Stwierdziliśmy, czemu nie. Fajna akcja.
Nieważne w czym, ważne w jakiej idei, jaka jest idea tego morsowania, a jak wiemy, idea jest bardzo e, słuszna i ją popieramy. E, sprzęt dla dzieciaków jest bardzo potrzebny, a Morsy Białystok zawsze włączały się w różnego rodzaju akcje charytatywne, a Wielka Orkiestra jest taką akcją, która naprawdę przyciąga rzesze ludzi e, z gorącymi sercami, a my pomimo tego, że lubimy zimną wodę, mamy tak gorące serca, że nawet to, że to jest kontener na gruz, nie przeszkadza nam w dobrej zabawie, o czym zaraz będzie świadczył obraz, który zobaczycie.
No po prostu wchodzimy w stroju i się kąpiemy, morsujemy. Wytrzymamy w wodzie dziesięć minut, można więcej, no to ile chce, po prostu.
No niestety tu mamy ograniczoną e, kubaturę, więc musimy wejść po kilka osób, dziesięć piętnaście i będziemy się po prostu wymieniali. Każdy posiedzi jakąś tam część czasu. No dzisiaj nie mamy świetnej pogody, niestety dla nas to jest i za ciepło, i jest wiatr, także nie jest może najlepiej. Natomiast nie to się liczy, tylko mówię, dla idei można naprawdę wiele zrobić.
Mokra, ale przyjazna. Woda ma zawsze te dwa trzy stopnie, no ale jest przyjazna dla morsów. Szkoda, że nie ma minusowej temperatury. Byłoby zdecydowanie lepiej. Ale i tak żyjemy, jakoś przetrwamy do wiosny. <laughs>
Który kąpią się z nami w Nadolidach.